Ja wam powiem, że to nie jest człowiek, to jest instytucja, to jest brand, to jest symbol, symbol.
Tak, to jest Orlen polskiego felietonu.
To jest Olbratowski na biegunach, bon i tu, i tam.
Felieton Tomasza Olbratowskiego.
W Interii dziennikarz napisał, tu cytuję, Krzysztof Bosak, to z Konfederacji, tutaj ja dodaję, zgłosił postulat, zgodnie z którym Polakami mogą być tylko te osoby, które będą spełniać określone przez władze kryteria etniczno-religijne. Koncepcja w zasadzie słuszna, aczkolwiek, tu używam słowa aczkolwiek zamiast chociażby chociaż, bo sprawa poważna, a słowo aczkolwiek dzwoni w uszach powagą. Te kryteria etniczno-religijne mogą wzbudzić, może nie w Rosji, ale na świecie mnóstwo marszczenia brwi. Bo jak oceniać, kto spełnia te wymogi? Czy ateista może zostać Polakiem? Albo muzułmanin, czy niewierzący Żyd islamista? Czy komuś urodzonemu w Polsce, kto przeszedł na islam, zostanie zabrane obywatelstwo polskie i dostanie jakieś inne? No, lepszą oceną taką etniczno-religijną byłaby metoda anatomiczna, czyli zbadanie, czy dana osoba ma kość krzyżową i stos pacierzowy, czy tam kość pacierzową. Oznaczałoby to, że jest on a. człowiekiem, b. w dodatku pobożny. Ale są lepsze kryteria zamiast tych etniczno-religijnych. Choćby sprawdzić, czy dany kandydat na Polaka wymówi stół z powyłamanymi nogami. O. Albo sprawdzić, czy mając 2 promile alkoholu we krwi zdecyduje się odwieźć dzieci do przedszkola. Czy też ignoruje zakaz prowadzenia pojazdów motoryzacyjnych i innych oraz niespecjalnie lubi Niemców. Można też przeprowadzić tak zwaną, ja to nazywam, próbę morza. Nie będą Polakami osobnicy, którzy przyjdą na plażę po godzinie 6 rano, a więc spóźnieni i nawet nie pomyślą o rozłożeniu parawanu. No i ale jest jeszcze jedno pytanie. Czy Polacy też będą poddawani próbom etniczno-religijnym przez władzę? Jeśli tak, to gdzie się te kilkanaście milionów ludzi przesiedli?